Czy QLN mógłby wrócić do grania na proscenie? Chciałbym zacząć od tego, że QLN to osoba, która jako jedna z niewielu tak bardzo wspiera i angażuje się w profesjonalną scenę Fortnite.
Ej, pierwszy raz w życiu widzę QLN bez słuchawek.
Miesiące, ale myślę, że...
To jest, ej, ty wiesz, że ty jesteś pierwszy raz w życiu na streamie bez słuchawek?
Ja? Uszy mi widać? Dajcie mi spokój.
Transmituje prawie każdy turniej, a na jego transmisjach przebywają regularnie dziesiątki tysięcy ludzi. Większość osób QLN-a będzie postrzegało jako śmiesznego komentatora i niektórzy mogą nawet nie kojarzyć jego wcześniejszej profesjonalnej kariery.
Kamera die ganze Zeit.
Co jest k***o? Ała!
QLN nigdy nie był bardzo dobrym prosem, takim jak np. Gieras czy Harry, ale może poszczycić się całkiem niezłymi wynikami w poszczególnych sezonach. Jest to na pewno jeden z nielicznych graczy, którzy rozpoczynali swoją grę jeszcze w 2019 roku i uczestniczył w Competitive Fortnite aż do dzisiaj. Jego kariera zaczęła się tak naprawdę tak jak większość polskich graczy w momencie eliminacji do World Cupa. Jeszcze na turnieju rozgrzewkowym przed eliminacjami udało mu się zarobić pierwsze 175 dolarów. Na eliminacjach zarabiał mniej więcej porówno na solo, jak i na duo i udało mu się zdobyć pieniądze prawie w każdym tygodniu. Pomimo wysokich lokat nie zakwalifikował się na Mistrzostwa Świata, a jego droga po nich zmieniła się nie do poznania. Jeszcze przed World Cupem grał trio z Tejowskim i zagrał z nim swój najbardziej dochodowy turniej, czyli trio Cash Cupa, na którym najpierw dostał się do drugiej rundy, a później zajął 43. miejsce, co dało mu 1000 dolarów. Jego prime jest dosyć krótki, bo trwa zaledwie rok, od początku prosceny do połowy 2020 roku, ale przez ten czas udało mu się zdobyć prawie 5000 dolarów. W tamtym czasie osiągnął swój pik punktów rankingowych, czyli 17 tysięcy, co jak na tamten moment przy małej ilości turniejów z PR-em robi dosyć duże wrażenie. Jego praktycznie wszystkie earningsy są w 2019 roku, więc jak na tamten moment można powiedzieć, że QLN był jednym z lepszych prosów w Polsce. Właśnie w tym roku posiada swoje największe sukcesy, takie jak wspomniane wcześniej dobre wyniki na trio lub zajęcie trzeciego miejsca na nieoficjalnym turnieju solo ESL Katowice, na którym zarobił 5000 dolarów. Jeszcze na początku 2020 wydaje się, jakby starał się utrzymać formę, ale nie wychodziło mu to za dobrze. W 2020 zarobił tylko 900 dolarów z jednego turnieju, czyli na finałach FNCS-ów, a jego wyniki w tamtym roku przestały być imponujące nawet dla przeciętnego gracza.
Oglądał i będzie się ze mnie śmiał, no to robię ci PR czeka QLN.
Wszyscy, którzy interesują się profesjonalną sceną, wiedzą, że 2019 i 2020 rok to lata, w których było najłatwiej zarobić pieniądze w Fortnite. Nie chcę umniejszyć tymi słowami wyników i osiągnięć QLN-a, bo nadal był jednym z lepszych prosów, ale pomimo wszystko eliminacje do World Cupa czy Winter Royala w 2019 roku to były turnieje, na których była największa możliwość wygrania pieniędzy. Konkurencja w tamtych latach również była największa, dlatego takich wyników, jakie posiada QLN, nie można zostawić bez komentarza, lecz od tamtego momentu Fortnite poszedł znacznie do przodu i w tym momencie jesteśmy na kolejnym piku popularności grania turniejów przez całe community. Wiele prosów z czasów World Cupa odpadło gdzieś pomiędzy drugim a trzecim chapterem, ponieważ nie nadawali się już do grania na proscenie, a nadal potrafili każdemu wmawiać, że zmieniają grę z powodów braku chęci. Wielkie pieniądze, które były pokazywane publicznie na World Cupie, zmotywowały wielu graczy do grindu i gorsze jednostki musiały odpaść. Mógłbym skupić się na umiejętnościach budowania czy strzelania, ale mija się to z celem.
Chyba k***a nikt maców nie dostał. O k***a, poczekaj.
QLN na pewno strzelaniu, jak i budowaniu nie wypada źle, ale nigdy nie było głośno o nim na tyle, żeby uznawać go za jednego z lepszych w tej dziedzinie. W momentach jego prime'u ta gra wyglądała zupełnie inaczej, samo strzelanie było zupełnie inne, budowanie było na zupełnie innym poziomie, nie było wspinaczki, nie było sprintu, a od wody na skrajach mapy po prostu się umierało.
Co jest?
Od początku 2021 roku, prawdę mówiąc, nie ma co analizować. Trzeba przyznać, że jeszcze parę turniejów w 2022 lub 2023 roku grał całkiem nieźle i po samych wynikach moglibyśmy uznać, że QLN jakąś formę posiada. Aktualnie widać u niego jeszcze jakieś turnieje, a nawet earningsy na no buildzie, które wykreował mu oczywiście Jabłko, ale aktualnie nie może pochwalić się dobrymi wynikami na Cash Cupach albo FNCS-ach. Oczywiście nie jest to wina jego słabej gry, ale streamowania. Ostatnie jego poważne turnieje to były Solo Victory Cash Cupy, na które dostawał się dosyć często jeszcze w 2023 roku, ale nawet wtedy nie udało mu się wygrać żadnych pieniędzy. Widać doskonale, że QLN najlepiej czuł się na starych mapach z nie tak bardzo rozwiniętą grą. Nadal próbuje grać jakieś turnieje na innych regionach, bo oczywistym jest, że całą Europę komentuje na streamie, ale nawet tam nie ma dużych osiągnięć.
QLN nieraz na transmisjach pokazał, że ma wiedzę o tej grze i nieraz sam udowodnił to podczas grania. Niestety od 2021 roku nie możemy go nazwać proplayerem i niestety uważam, że nigdy już nim nie zostanie. Na pewno jego dobre początki w Fortnite umożliwiły mu aktualnie miejsce w internecie, ale niestety QLN nie jest już zawodnikiem grającym na wysokim poziomie, ale nie jest to kwestia jego braku talentu, a bardziej przestania grindowania i doskonalenia się w tej grze.
Kich. W furach mogą się kampić, pamiętaj wszystko!
A?
Lewo, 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 lewo! Wróbel, lewo dwóch! Na mnie jeszcze jeden!
Widzę. Qlnek, my żyjemy? A nie, ty nie.
Ja nie.
Dobra.
Ale odjebałem ryż.
Ja
Ale...
Co odjebałeś?
pierdolę.
Ja strollowałem nam grę jak coś.
Co zrobiłeś?
Nie chcecie wiedzieć.
Spadłeś.
Nie chcecie wiedzieć.
Czy QLN miałby szansę wrócić do swojego prime'u? Przy większym zaangażowaniu wydaje mi się, że dałby radę jeszcze powygrywać jakieś dolary, zwłaszcza przy jego znajomościach i kontaktach z prosami. Przebicie piku PR-a wydaje się dosyć możliwe, ale przy aktualnych price poolach QLN mógłby liczyć na pojedyncze, okazjonalne 100 dolarów, a nie na tysiące jak w 2019. Podsumowując, QLN jest postacią bardzo zasłużoną w community Fortnite Competitive, ale jako gracz już od dawna nie jest najlepszy. Nadal wyróżnia się spośród przeciętnego gracza, ale nie miałby szans w konkurencji z najlepszymi i nigdy już tej szansy nie będzie miał. Wydaje mi się natomiast, że jego zadanie już dawno zostało zrozumiane i QLN zamiast grać, powinien komentować i oglądać ze wszystkimi zmagania tych najlepszych. Muszę przyznać, że sam oglądałem wiele turniejów właśnie u QLN-a, a jego streamy umożliwiają nam zajrzenie do backstage'u polskiej i nie tylko polskiej sceny proplayu. Pomimo wszystko chętnie zobaczyłbym jeden sezon chociaż próby powrotu do grania na wysokim poziomie, zwłaszcza w tych sezonach przejściowych, w których nie ma za dużo turniejów do oglądania. Jeżeli obejrzałeś materiał do końca, wejdź do QLN na streama i napisz mu, żeby to obejrzał. Jakbyś chciał zobaczyć więcej odcinków tego typu, wesprzyj mnie na YouTubie lub wpisz mój kod w sklepie Fortnite.